Do zobaczenia w Loc Muinne. Spóźniłeś się, królu.
Gdzie one są?
Nie mam pojęcia.
Mów albo...
Nie bądź śmieszny. I tak nie wypuścisz mnie żywego.
Haha, Wiedźmin Jasnowidz! Zabić go. Umiesz robić mieczem. W końcu znalazłem godnego przeciwnika. Wygrałeś bitwę, ale wojnę przegrałeś. Miasto jest w moich rękach.
A ty jesteś w moich.